Przechodzimy do punktu 11 porządku obrad. Jest to podjęcie uchwały w sprawie określenia wymagań, jakie powinny spełniać przedsiębiorca ubiegający się o uzyskanie zezwolenia na prowadzenie działalności w zakresie opróżniania zbiorników bezodpływowych lub osadników w instalacjach przydomowych oczyszczalni ścieków i transportu nieczystości ciekłych. Projekt uchwały był dostarczony Państwu radnym, był poddany obradom komisji. Wszystkie komisje pozytywnie zaopiniowały projekt uchwały. Otwieram dyskusję. Do dyskusji zgłosił się pan radny Bogusław Mrozkowiak. Udzielam panu głosu.
Droga Rado, otóż nie mam uwagi bezpośrednio do samego projektu, natomiast chciałbym przy tej okazji zasygnalizować mały problem. Takie pytanie w zasadzie do pana burmistrza chyba bardziej skierowane. Czy może pan wpłynąć w jakikolwiek sposób na spółkę, aby spółka miasta świadczyła taką usługę? Bo jeśli spółka tego nie chce, ja słyszałem ostatnio, jak prezes mówił, że nie, wyjaśniał. Ja sam korzystam z tego rodzaju usług i są bardzo duże trudności, żeby taką usługę pozyskać. Czy przyznając tak wysokie wynagrodzenie, zarządzanie spółką, nie może pan burmistrz wpłynąć na to, żeby pomóc mieszkańcom przy tej okazji? No, jest duże wynagrodzenie, to niech prezesi się wykażą też dobrą wolą, aby ułatwić dostęp do tej usługi. Obecnie, powiedzmy, jest ona po prostu reglamentowana. I to naprawdę ciężka sprawa pozyskać kogoś takiego, żeby w terminie było odebrane, trzeba więcej. Często dochodzi, wiem, że od innych mieszkańców, że dochodzi nawet do scesji między przedsiębiorcą a mieszkańcem, który umawiał się, nie dojechał, bo się wydłużyło coś. To prośba, gdyby pan mógł jakoś to wpłynąć i ewentualnie mieszkańców o tym poinformować. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę. Proszę.
Korzystając z okazji, chciałbym, aby pan burmistrz spowodował, że pani sekretarz była przed punktem bodajże tym, który będzie pierwszy o statucie, to chyba jest 17. Dziękuję.
Dziękuję. Nie ma zgłoszeń do dyskusji, a więc zamykam dyskusję i projekt uchwały poddaję pod głosowanie. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały, proszę przycisnąć przycisk za i podnieść rękę. Kto jest przeciw, proszę przycisnąć przycisk przeciw i podnieść rękę. Kto się wstrzymał, proszę przycisnąć przycisk wstrzymuje się i podnieść rękę. Podaję wyniki głosowania. W głosowaniu jawnym za podjęciem uchwały głosowało 20 radnych, przeciw 0, wstrzymujących się 0. Jedna osoba nie wzięła udziału, bo jest nieobecna. A więc uchwała została podjęta.